Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj wróżba dnia. Zobaczymy sobie, co możecie czekać w dniu dzisiejszym. Oczywiście mimo wszystko jest to wróżba bezterminowa, także może się okazać, że nie do końca dzisiaj się spełni, natomiast spełni się w dowolnym momencie Twojego życia i to wtedy właśnie będzie ona aktualna i będzie ona Twoją podpowiedzią na ten właśnie dzień. Także w ten sposób. Oczywiście jest to czytanie grupowe, także nie z wszystkimi może rezonować idealnie, także o tym pamiętaj. Natomiast jeżeli trafiłeś na ten film, to prawdopodobnie jest to znak dla Ciebie. Jest dzisiaj 23 września, rozpoczęliśmy już tak oficjalnie astronomiczną jesień, także witam serdecznie <laughs> w tej kolejnej porze roku, którą po kolei mijamy w naszym kalendarzu. No i mamy właśnie jesień, także czas może takiej refleksji, czas na takie rozmyślanie o naszym życiu, no i może jakieś nowe plany, czy też powolne planowanie tego, co w nowym roku wydarzy się. Także to tyle. Oczywiście wszystkich tych, którzy mają dzisiaj urodziny, pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego, a dla reszty oczywiście życzę pięknego dnia. Natomiast teraz już przejdźmy do tego, co pojawi się dzisiaj, jaka karta pokaże nam dzisiaj się jako wróżba dnia, czyli to, co dzisiaj będziesz mógł spotkać w swoim dniu. Ok, karty są już znacznie potasowane, także można jeszcze je oczywiście przełożyć tutaj, tak żeby to, ok, zróbmy to lewą ręką. Dla tych, którzy nie wiedzą, lewa ręka jest teoretycznie odpowiedzialna za naszą intuicję i naszą naturę, także to ta ręka powinna być właśnie związana bardziej z takimi chociażby przekładami, tak, kart, które gdzieś tam nam je mieszają dodatkowo. Ok, mamy karty przełożone, także teraz już przejdźmy do tego, co nam się dzisiaj wylosuje, jaka karta nam się pokaże w karcie dnia. I mamy Starfish, także całkiem ciekawa karta. Karta Starfish to jest oczywiście tak gwiazda morska, tak, czyli oczywiście zwierzątko, które żyje pod wodą. No i starfish. Co mówi nam starfish o dzisiejszym dniu? No, jak widać, jest to oczywiście zwierzę, które no, nie wykonuje zbyt dużo ruchów, tak? Także oczywiście Twój dzień może być nieco powolny, może nie dziać się w nim za wiele rzeczy. Wydaje się, że właśnie będzie to taki dzień na lekki odpoczynek, może właśnie takie jakby spowolnienie tego pędu, który gdzieś tam codziennie sobie narzucasz. Wydaje się, że mamy dzisiaj w ogóle poniedziałek, także mimo wszystko to jest dzień, który gdzieś tam rozpoczyna ten tydzień, jest troszkę może szalony, właśnie taki troszkę w takim wielkim pędzie, no bo oczywiście zaczynamy tydzień, tak idziemy do pracy, kolejny dzień po weekendzie, gdzieś tam wracamy często, no i wiadomo, że ten pierwszy dzień po weekendzie jest taki najgorszy, tak, wdrażamy się w pracę, gdzieś tam szukamy takiego jeszcze może odpoczynku, trochę jeszcze takiego łóżka, można powiedzieć, z rana, tego, które mieliśmy troszkę dłużej w weekend. Natomiast właśnie w ten poniedziałek jeszcze troszkę gdzieś tam dosypiamy, tak, i właśnie szukamy tego weekendu, natomiast to już jest koniec i musimy niestety kolejne 5 dni no niestety wstawać, czy też właśnie poświęcać się tej pracy. Natomiast wydaje się właśnie, że ten poniedziałek będzie nieco inny, nieco będzie wolniejszy, nieco spokojniejszy, właśnie taki spokojny i też właśnie taki gdzieś tam nie robiący za wielkich ruchów, nie będzie tu żadnych zwrotów akcji czy czegoś takiego. Możesz spodziewać się spokojnego dnia, przede wszystkim właśnie takiego, gdzie nie będziesz musiała zbyt dużo chodzić, jeździć, czy też właśnie podróżować, jakoś tak przemieszczać się. Za dużo logistyki nie będzie tutaj, także myślę, że raczej to jest na plus, no bo oczywiście nie będziemy musieli za wiele biegać, po prostu będziemy sobie gdzieś tam spokojnie, spokojnie po prostu no, robić to, co trzeba w tych danych miejscach, w których musimy, natomiast właśnie wydaje się, że nie będziesz musiała za dużo jeździć. No i tutaj też oprócz tego nasza gwiazdka mówi nam o tym, że może dzisiaj będziesz taka, czy też taki troszkę, można powiedzieć, osamotniony, natomiast oczywiście nie jest to jakieś tam gdzieś tam pewne, natomiast wydaje się, że może troszkę dzisiaj tej mniej tej społeczności, może to osamotniony to jest troszkę złe słowo, może bardziej będziesz po prostu dzisiaj skupiał się na swoich zadaniach, no i troszkę bardziej gdzieś tam polegał na sobie zamiast na innych. Wydaje się właśnie, że może troszkę bardziej skupisz się na tym, jak ty wykonujesz zadania, na swoich umiejętnościach i też właśnie na tym, jak ty pracujesz, zamiast na tym, co robią inni i co mogą zrobić inni za ciebie. Także wydaje się, że troszkę weźmiesz sprawy w swoje ręce i wykonasz to, co trzeba samemu, co oczywiście będzie plusowało w oczach twoich przełożonych. Także myślę, że to będzie duży Twój atut dzisiaj. Oprócz tego gwiazdka mówi nam też o tym, że tak w pewien sposób jakby, chciałbym to tak nazwać, żeby to było takie logiczne i spójne, natomiast wydaje się, że ta gwiazdka mówi w pewien sposób nam o tym, że tak jakby właśnie osiądziesz w jakimś miejscu i tam właśnie spędzisz swój cały dzień w sumie, więc może to być albo praca, albo dom, zależnie od tego, jaki dzisiaj masz plan. Natomiast właśnie wydaje się, że tych ruchów nie będzie za wiele, tak jak już wspomniałem, i właśnie będziesz tutaj gdzieś tam celebrować sobie ten dzień w jakimś innym miejscu. Także wydaje się, że w ten sposób to będzie wyglądać. Natomiast oczywiście to nie oznacza, że będziesz jakby niezauważalna. Wydaje się, że właśnie wręcz odwrotnie, całkiem mocno będziesz zauważalna i będziesz tak wręcz błyszczeć na tle innych, szczególnie właśnie w pracy, czy też może w jakiejś społeczności twojej wśród znajomych. No, ludzie zauważą, że jesteś dzisiaj, nie wiem, no może pięknie ubrana, pięknie umalowana, może coś w tym stylu. Wydaje się właśnie, że będziesz taka zauważalna w tłumie. Także właśnie strzelałbym w coś takiego, że albo właśnie jakiś makijaż ładny, albo nie wiem, może jakieś nowe włosy, nowe paznokcie, coś takiego, co będziecie wyróżniać, może właśnie sprawić, że będziesz poniekąd wyróżnialna z tego tłumu. No i to sprawi oczywiście, że ludzie będą na ciebie zwracać uwagę, będą to o tym mówić, będą o tym wspominać, no bo będziesz taka właśnie na świeczniku, że tak powiem. Nie w takim złym kontekście oczywiście, natomiast w takim dobrym, w takim, gdzie właśnie będziesz miała coś fajnego, co inni gdzieś tam będą mogli też pożądać, natomiast oczywiście będą się pytali, jak to zrobiłaś, czy gdzie to zrobiłaś i tak dalej. Takie pytania mogą padać, bo właśnie będziesz tak się wyróżniać z tłumu. Także to tyle. Bardzo Ci dziękuję za odsłuch i życzę Ci oczywiście wspaniałego dnia, wspaniałego popołudnia i to wszystko. Dziękuję za odsłuch i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć.